dwudziestego drugiego stycznia, witam Crypto Flesz, informacje z kryptowalut, a także rynki tradycyjne. Dziś między innymi przemówienie prezydent Lagarde, Europejski Bank Centralny, Token Unlock, najbliższy tydzień, gdzie mamy największe odblokowania według tegoż portalu informacji. No to widzimy w tych okolicach projektu Yield Gaming, E G G czy też Optimism. Tu mamy w okolicach powyżej dwóch do sześciu procent, rzecz jasna. Zapraszam do zapoznania się samemu. Najważniejsze wydarzenia tego tygodnia, jakim wydarzeniom warto się przyglądnąć, będzie sezon wyników, gdzie między innymi banki centralne rozpoczynają swoje pierwsze posiedzenia w tym roku. Dane z U S A, chociaż to spowolnienie inflacji podsyciło oczekiwania, że Rezerwa Federalna rozpocznie w tym roku obniżki stóp procentowych. Niektórzy decydenci odrzucili założenia dotyczące obniżek stóp procentowych. No i tak kluczowy odczyt inflacji w U S A w czwartek będzie uważnie obserwowany. Środa to dzień danych P K B za czwarty kwartał, a te mają wynieść dwa procent. Wyniki dużych marek jak Netflix to w dniu jutrzejszym Tesla, środa czy też Intel na Nasdaq. Ostatnia sesja giełdy piątek, sam indeks S P pięćset od dwóch lat po raz pierwszy zamknął się rekordowo w wysokim poziomie, no i ten był napędzany wzrostem producentów chipów i innych spółek z branży dużych technologii. Także europejskie technologie, ważne raporty, między innymi A S M L czy też Logitech, S A P, luksusowa potęga L V M H także będzie prezentowała swoje wyniki. Czwartek to spotkanie Banku Centralnego w Europie i organizuje swoje pierwsze posiedzenie polityczne w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Między innymi w kontekście spekulacji na temat obniżek stóp procentowych, a rynki wyceniają w tym roku pięć obniżek stóp procentowych. W dniu jutrzejszym Bank Japonii zakończy swoje ostatnie spotkanie polityczne, przy czym rynki nie spodziewają się żadnych zmian. Ogólnie dziś poniedziałek wzrostowo w japońskich i azjatyckich rynkach. Wskaźnik P M, sami inwestorzy mocno obstawiają tak zwane miękkie lądowanie światowej gospodarki połączone z obniżkami stóp procentowych jeszcze w tym roku. Ceny oleju piątek nieznacznie spadły, a te odnotowały ogólnie tygodniowy wzrost. I tu chodzi napięcia na Bliskim Wschodzie, zakłócenia w wydobyciu ropy naftowej. Kryptowaluty, informacje, sama wartość zablokowana w DeFi przekracza pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów, zabezpieczając ponad dwadzieścia miliardów dolarów w trzy miesiące. Są to dane z DeFi Llama, pokazują właśnie ostatnie dziewięćdziesiąt trzy dni, całkowita wartość T V L w protokołach zdecentralizowanych finansów DeFi. Sama wartość, jak widzimy na załączonym obrazie, od października poprzedniego roku wzrosła o pięćdziesiąt cztery procent. T V L, zablokowana wartość imponująca na chwilę obecną według statystyk pięćdziesiąt siedem miliardów dolarów. Jako największy protokół pod względem T V L wyróżnia się Lido. Ten ostatnie miesiące miał, ostatni miesiąc wzrost o dziesięć przecinek sześćdziesiąt sześć procent. Rzecz jasna, Ethereum to numer jeden. Chodzi o sieć, gdzie najbardziej są zablokowane te wartości.
A tuż za liderem znajduje się Tron i B S C. Bitcoin E T F, pierwszy tydzień handlu i jak to wyszło w statystykach. Same Grayscale odnotowuje odpływy, zaś inne tutaj duże firmy przyciągają aktywa do niedawno uruchomionych swoich funduszy. Same BlackRock jest liderem napływu środków do funduszy typu Spot Bitcoin E T F po około tygodniu handlu. Zdecydowanie najwięcej aktywów zarządza obecnie Grayscale Bitcoin Trust E T F. To jest ticket G P T C i to wynosi około dwadzieścia trzy przecinek siedem miliardów dolarów na dzień. Mieliśmy osiemnastego stycznia. To według prezentującej tabeli widzimy Grayscale Bitcoin Trust E T F, E T F ticker i obecny asset podany tutaj w milionach. Wolumen transferu monet stabilnych na Solana osiąga rekordowy miesięczny poziom trzystu miliardów dolarów. Chodzi o styczeń. W poprzednim miesiącu grudniu było to dwieście dziewięćdziesiąt siedem miliardów. Sam udział Solany w rynku monet stabilnych wynosi obecnie prawie trzydzieści dwa procent i to stanowi ogromny wzrost w porównaniu z udziałem wynoszącym jeden przecinek dwa procent rok temu. Tak wygląda wolumen transferu stablecoinów w ciągu jednego roku według poszczególnych sieci. No i tak widzimy między innymi kolor zielony to Solana. Informacje, spekulacji ciąg dalszy, jakie formy płatności będą na X platformie. Same mają zostać uruchomione w połowie tego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i spekulacje znane osobowości czy też nie, wymieniają oczywiście płatności. Wśród spekulowanych faworytów znajduje się X R P, X N L, N I M, Stellar czy X D C. No i oczywiście połączenie Dogecoina z Muskiem podsyca spekulacje. A tak wygląda wykres przed Bitcoin Halving. Pierwszy cykl kolor niebieski, drugi bordowy, trzeci ten pomarańczowy, no i czwarty biały, gdzie się obecnie znajdujemy. Według także bloków w perspektywie long term. To oczywiście dwie strony płotu, no i do halvingu bardzo blisko ta czerwona pionowa linia. Kryptospekulacja, ostatnie dwadzieścia cztery godziny, wzrosty, spadki, top tysiąc i tutaj oczywiście karuzela każdego dnia. Szybki update, wczoraj późny wieczór, Osaka i International, dołączenie Sary do grupy, no i dodajemy tylko dla nowych osób, że Sara była łącznikiem Shiba Inu. A dlaczego Osak Black Shiba jest déjà vu? No to też jest ta postać łącząca Kało, Kłom, Osak w tym momencie, a także wcześniej Cat. Zapraszam na Telegram Kryptospekulacja Chat i podgrupy tutaj w dniu wczorajszym, między innymi Kadabra w swoim temacie zarzucił nowy projekt do researchu, oczywiście z dwóch stron płotu, chodzi o Larissa Network i według Kadabry jest to pod kątem obserwacji. Jak pisze na początku, będzie to duża podaż przez górników i duża inflacja, jednak myślę, że w ciągu kilku miesięcy będzie dobry moment na wejście, chyba że będzie hype jak na Kaspa, bardzo dobre rozwiązanie, na papierze wygląda fenomenalnie. No i jak na razie nie trąbił o tym influ i tak dalej, to oczywiście tutaj pod kątem Kadabry komentarze. Gdzie ewentualnie można kupić, no to jak pisze tu Kadabra między innymi, czy też na X E G G. Zapraszam do zapoznania się z całym materiałem, jest także link pod kątem video przez Kadabrę, no i tak obecnie wygląda ticket Larissa Blockchain L R S. Kryptospekulacja, poniedziałek, dziękuję.